Hej, cześć, witajcie, ja jestem Doknes i dzisiaj jesteśmy w kolejnej prezentacji modyfikacji. Dzisiaj zaprezentuję wam Diamond Meter, zapraszam. No więc tak, co ta modyfikacja nam dodaje? Ta modyfikacja dodaje nam właśnie takie urządzonko, którym jest Diamond Meter, właśnie stąd nazwa tego moda. Tutaj jest właśnie pokazany crafting tego urządzonka. Ła, serio, toggle down fall. O, shit. To zawsze się coś musi zepsuć, okej. No więc, co to urządzonko robi? To urządzonko, tutaj mam taką linię zrobioną. To urządzonko nas po prostu prowadzi do diamentów właśnie i tutaj możemy sobie zobaczyć, że teraz jest ono szare. Tutaj jest już czerwone, tutaj pomarańczowe, żółte i tutaj jest zielone, jak jesteśmy przy diaksie. To jest bardzo pomocne w sytuacji, gdy na przykład mamy takiego pecha, że kopiemy sobie tunel, a tuż obok naszego tunelu jest diamont i go zawsze przegapiamy. I to jest właśnie dobre rozwiązanie, ponieważ jak widzicie, gdy sobie będziemy kopać tunelem, przykładowo, o, sobie kopię taki tunel do przodu, to już widzę, że o, jest diament, trzeba to rozkopać. Z tego, co mi wiadomo, to ten diamond meter właśnie pokazuje nam, gdzie są diamenty w obrębie 9 kratek około, 9-10, więc problemu z tym nie będzie. No, to w zasadzie by było na tyle. Taka szybka prezentacja modyfikacji, ponieważ jestem chory i się teraz męczę, żeby nie kaszlnąć tutaj, bo moje gardło jest w opłakanym stanie. No więc dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli ta szybka prezentacja modyfikacji wam się spodobała, to zostawcie łapkę w górę. Dzięki za 1000 widzów, ludzie, 1000 widzów już gdzieś po 10 dniach kanału, wow! No, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No, trzymajcie się, na razie, no i cześć!